Mm. No i co? O, brwi mi się przesunęły. Brwi mi się przesunęły, bo mi się nie chciało robić makijażu. <laughs> O, jak się uśmiecham, to mi usta na zęby wchodzą. No dobra, nie jest to widać idealne. Nie będę się aż tak szeroko uśmiechać w dzisiejszym vlogu. W takim razie. A o czym dzisiaj w naszym kolejnym, czternastym, jak się okazuje, już spotkaniu vlogowym? No cóż, no cóż. Tak się składa, że dzisiaj praca zdalna, praca z domu, sesje, przygotowania do sesji, mm, rozmowy telefoniczne, załatwianie spraw, o których jeszcze nie powiem na głos, ale, ale tak, dogrywanie różnych tematów. No tak, no i publikacje, rolki, TikToki, kolejna bieniowa refleksja wpadła na Facebooka oczywiście, już sto czterdzieści, także jeżeli jeszcze nie czytałaś albo nie czytałeś żadnej, to zapraszam serdecznie, bo tematy dotyczą ogólnożyciowych problemów. Dzisiaj było na przykład o mocy słów i o tym, że słowa są nawozem. Nawozem, którym możesz podlewać siebie albo, o, jak tak robię, się ruszają moje brwi? Trochę tak, a, cienie mi się ruszają. Dobra, cięcie. <laughs> Dzisiaj było o słowach, które są nawozem. Nawozem dla ciebie, ale nawozem też dla twoich bliskich. Słowa, których oczywiście używasz. To, w jaki sposób ich używasz, to czy dajesz nimi moc, czy odbierasz moc, to czy dajesz sprawstwo, czy je odbierasz, czy dajesz odpowiedzialność, czy ją odbierasz. I to nie tylko są słowa, które wypowiadasz, ale też słowa, które myślisz, bo najpierw każde słowo jest twoją myślą i cokolwiek powiesz na głos, to najpierw pojawia się jako myśl w twoim umyśle i to jest jeszcze ten etap, kiedy możesz to słowo zmienić. A szczególnie jeśli komunikujesz się z kimś, ale też ja to bardzo często podkreślam, jeśli komunikujesz się z samą sobą czy samym sobą, ponieważ te słowa, które my kierujemy pod swoim adresem, one potrafią być bardzo krzywdzące, bardzo raniące, potrafią nas sponiewierać i jeżeli No, masz teraz takie poczucie, że no faktycznie coś w tym jest, to zastanów się też, czyj głos mają najczęściej słowa, których używasz pod swoim adresem, szczególnie te takie karcące, krzywdzące, odbierające moc. Bo być może to będzie głos któregoś z Twoich rodziców. Jeżeli tak jest, no to w tym momencie warto podjąć ten temat, warto skierować się do terapeuty, do psychologa, czy do mentora duchowego, jak ja bardzo często polecam, i zacząć te tematy przepracowywać, zacząć się z tymi tematami mierzyć, ponieważ, ponieważ jak uwolnisz się od tego, to będzie Ci się żyło znacznie łatwiej, znacznie przyjemniej. Będziesz w stanie więcej rzeczy realizować, więcej rzeczy osiągać. My bardzo często stoimy w miejscu w życiu, nie potrafimy się ruszyć do przodu, nie potrafimy zrealizować na przykład jakichś swoich celów, postanowień. Dlaczego? No właśnie dlatego, że ten język, którym my do siebie mówimy, jest niesamowicie krzywdzący, jest niesamowicie hamujący, powoduje, że my odbieramy sobie tą właśnie moc i sprawczość, że mówimy: nie poradzisz sobie, nie dasz rady, to nie dla ciebie, a co będziesz w ogóle próbować, przecież innym też nie wyszło. No i jeszcze dużo, dużo innych wątków tam się pojawia i bardzo często jest też tak, że my wielu z tych rzeczy sobie nie uświadamiamy i dopiero praca z drugą osobą pozwala nam zajrzeć w ogóle w głąb siebie, skierować się do tych czeluści naszej podświadomości, które przez wiele, wiele lat spychaliśmy i no właśnie, no i tam zacząć, zacząć nurkować, zacząć pracować z tymi tematami. Także zapraszam Cię serdecznie po bieniową inspirację sto czterdzieści na moim profilu na Facebooku. A jeżeli jeszcze nie obserwujesz tutaj mojego kanału, no to oczywiście zaobserwuj tu albo gdzieś tu, w zależności od tego, gdzie mnie oglądasz, i wpadnij po kolejne inspiracje, po kolejne przekazy, które, mam nadzieję, będą poprawiać jakość Twojego życia i będą poszerzać Twoją świadomość, a dzięki temu Twoje życie będzie lepsze. Pozdrawiam serdecznie, trzymaj się, cześć!